Moi drodzy, pokażę Wam, jak zaczynam swój dzień. Często dostaję takie pytania, jakie suplementy biorę, dlaczego w ogóle je piję. Więc moi drodzy, każdy swój dzień, nieważne czy jestem na urlopie, tak jak obecnie, czy jestem w domu i jest paskudna pogoda, swój dzień zaczynam od Power Cocktailu, który zawiera wszystkie witaminy, wszystkie enzymy trawienne, zawiera witaminę B, która daje mi energię. Dodaję sobie do niego również Activizerek i moi drodzy, po prostu budzę się, mam energię do pracy, mam energię do działania, czuję się świetnie i to jest taka codzienna rutyna. Od lat jestem ogromną fanką produktów Fitline. Zapewniają mi wszystko to, czego organizm potrzebuje. W obecnych czasach kiedyś było często takie przytaczane takie słowo, że jesteś tym, co jesz. No w tej chwili nasza żywność nie jest tak dobrej jakości, jak była 20-30 lat temu i ciężko jest rzeczywiście ten nasz organizm dożywić na poziomie komórkowym. A te produkty mają najlepszą wchłanialność. Obecnie często słyszę, że jesteś tym, co przyswajasz. Dzięki technologii NTC, która jest w każdym z produktów Fitline, w ciągu kilku minut wszystkie wartości odżywcze wchłaniają się już, zaczynają się wchłaniać przez przewód pokarmowy i w ciągu kilku minut są dostarczone bezpośrednio do naszej komórki. Najłatwiej to sprawdzić na Activizerze. Wiele osób, które wypiją Activizer, od razu dostają taki efekt flesza, czyli naczynia krwionośne zaczynają się rozszerzać, tymi małymi kapilarami ten tlen dochodzi do organizmu, dochodzi do komórek i czujemy po prostu takie jakby gorąco. Nie ma potrzeby się obawiać tego efektu. Wszyscy, którzy stosują Activizer, uwielbiają ten efekt flesza. Ja bardzo go lubię. I moi drodzy, dzień zaczynamy z pełną energią, z chęcią do życia i cóż, chce się żyć.